Już teraz możemy ograć długo wyczekiwany remaster Xenoblade Chronicles X. Jednak na ich kolejną grę jeszcze trochę poczekamy, dlatego też dziś przygotowaliśmy dla Was ranking zawierający gry podobne do Xenoblade z całkiem różnych stron. To seria na tyle unikalna, że wielu tytułów znacząco do niej zbliżonych nie znajdziemy, ale mimo wszystko spróbowaliśmy. Zaciekawieni? Zapraszamy! Dwunaste Final Fantasy niekoniecznie przypomina Xeno pod względem stylistyki, ale jeżeli zależy wam głównie na rozgrywce, to tutaj powinniście odnaleźć się dość szybko. Obie te gry zaskakująco sporo łączy, szczególnie pod względem systemu walki i masy dodatkowych zadań pobocznych, często troszkę zalatujących M M O. Final Fantasy dwanaście zrezygnowało z turowego systemu na rzecz starć w czasie rzeczywistym, gdzie postacie same wykonują ataki, a od nas zależy głównie dobieranie odpowiednich pozycji. Fajnym elementem nieobecnym w Xenoblade Chronicles jest za to możliwość swoistego programowania ataków. Jeżeli mieliście okazję sprawdzić na przykład Unicorn Overlord, to system gambitów działa bardzo podobnie. Dostosujemy chociażby to, od jakiego momentu dana postać użyje najpotężniejszych czarów, kogo zaatakuje, czy kiedy będzie się leczyć. Możliwości jest od groma, a działając uważnie, nawet najpotężniejszy wróg nie będzie nam straszny. Trzy części Xenosagi to zdecydowanie bardziej standardowe japońskie R P G, ale w wielu aspektach przypominają to, co przyszło później. W końcu za obie te serie odpowiada Tetsuya Takahashi. To zresztą pierwsze tytuły stworzone przez studio słynnego Japończyka. Saga osadzona jest w dalekiej przyszłości, kiedy ludzkość już dawno podbiła kosmos. Jest jednak zagrożona przez złowieszczą rasę zwaną Gnosis. Wcielamy się w doktor Shion Uzuki, która pracuje nad stworzeniem bojowego androida Kos-Mos. Niestety w trakcie ataku Gnosis na jej placówkę zostaje wplątana w konflikt, w którym niekoniecznie chciałaby brać udział. Eksploracja jest raczej liniowa, a starcia toczą się w turach, zarówno z udziałem ludzi, jak i mechów. Przyszła pora na najlepszy J R P G, jaki kiedykolwiek wydano, a jeżeli ktokolwiek powie wam inaczej, to bezczelnie kłamie. Wybaczcie, ale musiałem pozwolić sobie na początku tego wpisu na odrobinę prywaty. Pałam do Xenogears zwyczajnie zbyt wielką miłością. To tytuł nie tylko wyjątkowy sam w sobie, ale i taki, bez którego dzisiaj na port Xenoblade Chronicles X na Switcha byśmy nawet nie czekali, bo taka gra najzwyczajniej w świecie by nie istniała. Takahashi, tworząc Xenogears, nie oddał w nasze ręce dzieła w jakikolwiek sposób pełnego. Hit z pierwszego PlayStation ma masę błędów, szczególnie na drugiej płycie, gdzie ogrom wątków pośpieszono, a przez większość czasu czytaliśmy ściany tekstu, a nie oglądaliśmy dopracowane scenki bądź sam gameplay. Nie zmienia to faktu, że opowieść jest dalej jedną z najlepszych w historii nie tylko gatunku, ale tego medium w ogóle, a poszczególne jej elementy i zwroty akcji zapamiętacie na długo. Tak samo ciekawy jest system walki, czy raczej trzy, bo przygotowano osobny, oparty na kombosach dla ludzi, dla mechów, gdzie konieczne jest zwracanie uwagi na zasoby, oraz taki w czasie rzeczywistym w ramach minigierki na specjalnej arenie. Jeżeli jeszcze nie graliście, nadrabiać migusiem.
Pora na skręcenie w stronę gry J R P G, która ponownie przypomina kroniki bardziej gameplayem niż historią oraz klimatem. Odpowiadają za nią równie wielkie nazwiska, na czele z samym Hironobu Sakaguchim i jego studiem Mistwalker. Obecnie twórca serii Final Fantasy powrócił na łono Square Enix, wydając pod ich kuratelą remaster Fantasiana na wszystkie współczesne platformy. Trzeba teraz liczyć, że The Last Story zostanie potraktowany w podobny sposób, a my w końcu doczekamy się wersji innej niż ta na Wii. Oba dzieła, poza znanymi deweloperami, łączą równie zróżnicowane ciekawe światy oraz oryginalne systemy walki. The Last Story podobnie odżegnuje się od tur, stawiając na starcia w czasie rzeczywistym, pozwalając chować się za obiektami czy samodzielnie wykonywać uniki. Nie musicie też obawiać się o konieczność wykorzystywania Wii Remote oraz Nunchaka, bo całość spokojnie skończycie na klasycznym kontrolerze, przez co bez problemu będziecie mogli doświadczyć tej historii też na Wii U. Obecnie tytuły wydawane przez Segę kojarzą się wam zapewne głównie z największymi markami pokroju Persony, Yakuzy czy Sonika. W dawniejszych czasach, kiedy byli oni jeszcze twórcami konsol, a nie tylko oprogramowania, ich portfolio było znacznie bardziej zróżnicowane. Dowodem na to może być chociażby, niestety dalej dostępne wyłącznie na Dreamcast oraz GameCube'a, Skies of Arcadia. O ile sam gameplay nie wyróżnia się jakoś znacząco, to klimat oraz setting już tak. Jako podniebni piraci będziemy przemierzać niebiosa fikcyjnej Arkadii zamieszkiwanej przez sześć koegzystujących ze sobą cywilizacji. Główny bohater jest członkiem załogi niebieskich rzezimieszków, piratów kradnących bogatym, aby obdarować biednych. Wyjątkowa atmosfera tej produkcji sprawia, że aż chciałoby się zobaczyć więcej dzieł osadzonych w jej świecie. Kto wie, może nawet na Nintendo Switch dwa. Seria Phantasy Star w obecnych czasach jest nieco zapomniana, szczególnie jeżeli mowa o tych singlowych odsłonach. Swego czasu marka była znacznie bardziej popularna, ale niestety wszystko ma swój kres. Obecnie, jeżeli chcecie sprawdzić którąś z jej nowszych, bardziej współczesnych części, skazani jesteście na wersję M M O. Obie części Phantasy Star Online, szczególnie dwójka, pod wieloma względami mogą przypaść do gustu fanom Xeno. Tyczy się to zarówno klimatu sci-fi, jak i eksploracji oraz samej rozgrywki. System walki jest w Phantasy Star Online znacznie bardziej dynamiczny, a rozgrywka, wbrew większości popularnych M M O, dostosowana głównie pod pada. Całość możecie sprawdzić za darmo także na komputerach. Warto dać temu tytułowi szansę, nawet w celu kilkugodzinnej samotnej eksploracji i wykonywania liniowych zadań fabularnych. Pora wyskoczyć poza Japonię, aby na chwilę wybrać się do Francji. To właśnie tam, w studiu Midgar, powstało mocno inspirowane J R P G-ami Edge of Eternity. Deweloper wcześniej znany był głównie z tworzenia produkcji na urządzenia mobilne, a Krawędź Wieczności była pierwszym tak dużym projektem Europejczyków. Ambicje mieli spore, ale czy udało im się udźwignąć?
Może i nie wszystko w pełni zagrało, ale jeżeli przymkniecie oko na pewne kwestie techniczne, to dostaniecie naprawdę wciągający roleplay z ciekawym światem. Ten zresztą jest ogromny, a sam setting przywodzi na myśl mieszankę gry w stylu Xenoblade, Final Fantasy, Phantasy Star czy Star Ocean, konglomeratu elementów fantasy i sci-fi. Szczególnie wrogowie mogą kojarzyć się z mechonami z pierwszej części kultowej już serii od Monolith Soft. O ile główne odsłony Star Ocean radzą sobie tak sobie, nawet pomimo znacznego wzrostu jakości, jaki nastąpił pomiędzy piątką a szóstką, daleko im do tuz gatunku. Starsze części za to dalej trzymają się solidnie i to bez względu na to, czy mowa o ich oryginalnych wydaniach, czy poprawionych wersjach. Mówiąc o tych drugich, całkiem niedawno, bo jeszcze w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku premierę miał remake chyba najbardziej kultowej dwójeczki. Star Ocean The Second Story R, bo taką otrzymał nazwę, jest bardzo wiernym odnowieniem. Fabuła pozostała w zasadzie nieruszona, ale znacznie odświeżono oprawę graficzną. Dużych zmian doczekała się też walka, która stała się znacznie bardziej dynamiczna. Jeżeli skupimy się tylko na głównym wątku, gra jest stosunkowo krótka, ale dzięki możliwości wyboru postaci można sobie przygodę nieco przedłużyć. Spodziewalibyście się kiedyś, że wymieniając gry podobne do Xenoblade natkniecie się na Ni no Kuni? Początkowo my też nie, ale im dłużej myśleliśmy, tym więcej punktów wspólnych znajdowaliśmy. Może niekoniecznie pod względem baśniowego klimatu rodem z filmów studia Ghibli, ale pod kątem gameplayu jak najbardziej. Młody Oliwier wraz z ekipą nie staje do boju samodzielnie, a wzywa tak zwane chowańce. To stworki, które łapiemy, hodujemy, a następnie wspomagamy się ich umiejętnościami w walce. Wbrew stylistyce poziom trudności bywa momentami naprawdę wywindowany, a możliwość swobodnego poruszania się po arenach oraz blokowania ciosów wymaga nie tylko taktycznego pomyślunku, ale i sporej dozy refleksu. Całość powinna przypaść do gustu szczególnie graczom preferującym Xenoblade Chronicles z jego zdecydowanie bardziej mangową stylistyką. No i oczywiście fanom kultowych filmów anime. Słyszeliście kiedyś o docenionym M M O R P G Final Fantasy czternaście? Z długim darmowym trialem, gdzie ogracie całą podstawkę wraz z nagradzanymi dodatkami Heavensward i Stormblood oraz możliwością levelowania do siedemdziesiątego poziomu, a to wszystko bez jakichkolwiek restrykcji co do czasu zabawy? Powyższą copypastę w różnych jej formach na pewno kojarzy każdy, kto kiedykolwiek zainteresował się Final Fantasy czternaście. Jest tak popularna nie bez powodu, bo to japoński R P G przeznaczony dla wielu graczy, ale z bezproblemową możliwością skończenia fabularnej treści samodzielnie. Jeżeli zdecydujecie się na ogranie go w ten sposób, podobieństw do Xenoblade Chronicles znajdziecie od groma, zarówno pod względem obszernych lokacji, walk, jak i niesamowicie dobrej opowieści. Możecie skończyć swoją przygodę na pierwszym rozszerzeniu, a i tak będziecie ukontentowani tym, czego doświadczyliście. A teraz pomyślcie, że dalej jest tylko lepiej i lepiej, a wprowadzani antagoniści to ścisła topka nie tylko Final Fantasy, ale wschodnich roleplayów w ogóle.
Zatem łowcy, jakie są waszym zdaniem najlepsze gry podobne do Xenoblade? Koniecznie dajcie nam znać w sekcji komentarzy i nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji. A jeżeli materiał skusił was na zapoznanie się z którąś z gier z tego zestawienia, to pamiętajcie, że możecie sporo zaoszczędzić, używając porównywarki cenowej G G kropka deals. Trzymajcie się i do usłyszenia. Pa pa!